Zawody w piłce nożnej dziewcząt szkół podstawowych, tym razem w barwach mundialu. Jest to etap powiatowy, czyli ta najwyższa ranga zawodów, które organizujemy. Stąd też te barwy poszczególnych krajów Mistrzostw Świata, tak by zainspirować uczennice do jeszcze lepszej gry, ale do tego, by wyobraźnia poniosła ich ku najwyższym celom, tak by wiedziały, że grając tutaj w przyszłości również mogą osiągnąć swoje marzenia i cele.
Dzisiejsze zawody mają miejsce przy Szkole Podstawowej we Franciszkowie na boisku typu Orlik. Dziś dziewczęta ze szkół podstawowych w kategorii dzieci rozgrywają zawody rangi powiatowej. Mamy 6 zespołów i tak przyjechały szkoły. Jako gospodarz oczywiście szkoła z Franciszkowa, reprezentująca gminę Wiskitki. Z gminy Mszczonów przyjechała szkoła podstawowa z Piekar. Z Radziejowic mamy dwie reprezentacje, z Kuklówki Radziejowickiej oraz z Korytowa. Z Żyrardowa natomiast jest szkoła podstawowa numer 4, a z Puszczy Mariańskiej szkoła z Bartnik. Każdy mecz trwa 2 razy po 6 minut.
Fajnie jest się oderwać od codziennych lekcji, pogoda sprzyja, atmosfera też jest fajna.
Jestem bramkarzem w drużynie i to jest dobra pozycja na boisku.
W końcu mogę zabłysnąć na boisku i pokazać swój talent. Sport czasem jest wyzwaniem, ale daje radę.
Naszej drużynie z Franciszkowa może nie poszło najlepiej, ale najważniejsze jest uczestnictwo, a nie wynik.
Jak widać, sport buduje radość.
Sport zawsze był fundamentem mojego życia. Od najmłodszych lat trenowałem poszczególne dyscypliny sportowe. To dawało mi radość, to pozwalało spełniać marzenia i teraz chcę dać tę szansę uczniom, by także oni mogli spełniać marzenia, zarówno sportowe, jak i inne. Bo sport to nie tylko kwestie rywalizacji na boisku, to także motywacja do treningów, to także osiąganie poszczególnych szczebli i etapów rozwoju. A na to wszystko potrzeba zarówno pracy, poświęconego czasu, ale także i systematyki.
Trzecie miejsce, zapraszam szkołę podstawową numer 4 z Żyrardowa.
Brawo, Francja.
Trzecie miejsce w dzisiejszym turnieju.
Gratuluję.
Puchar.
Dziękuję.
Jedziecie z pucharem do swojej szkoły i z dyplomem.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i gratulujemy.
No i jeszcze medal ci się przyda, tak? <laughs> Pięknie.
W dzisiejszym finale drugie miejsce zajęły dziewczęta ze szkoły podstawowej w Bartnikach. Zespół z Brazylii. Zapraszamy.
No, gratuluję. Pięknie.
Dziękuję bardzo. To widzę, że Bramkarka.
Proszę. Tak.
Gratulacje i dyplom pamiątkowy.
I zwyciężczynię zapraszam bardzo serdecznie. Szkołę podstawową z Korytowa, Hiszpania.
Dziewczęta
Kapitana prosimy.
Tak.
Proszę.
Gratuluję.
Puchar. I proszę bardzo dyplom.
Uzyskały oczywiście dziewczęta awans na zawody międzypowiatowe, które 8 maja.
Jeszcze medal. Pięknie.
Gratuluję.
Gratulacje. Gratuluję. Poprawić ci? O, już. Gratuluję.
Turniej był bardzo dobry, miła atmosfera w drużynie, udało się wygrać. Dziękujemy naszym przeciwnikom, przeciwnym drużynom. Gratulujemy też im, że w ogóle coś zebrali stąd.